Dzisiaj w nietypowym wydaniu, a to dlatego, że chciałabym Wam przedstawić paczki świąteczne, które możecie u nas zakupić. I co w tych paczkach się znajduje. Mamy trzy rodzaje tych paczek i w każdej paczce znajduje się coś innego, więc zobaczymy pierwszą paczkę. W pierwszym pudełku możecie znaleźć e, nasz miód e, trzysta siedemdziesiąt mililitrów. Tutaj w tym przypadku mamy cytryna z imbirem. Również mamy piernikowy i pomarańcza z goździkami. Jeżeli chodzi o sezonowe, grudniowe, zimowe miody. Mamy również inne smaki, tak jak jagoda, rokitnik, malina. Również mamy świeczkę z wosku pszczelego. Jest to świeczka o wymiarach sześć na sześć, o fajnym zapachu miodowo-propolisowym. E, jako dodatek możemy też dostać malutki słoiczek pyłku pszczelego. I na sam koniec mamy dopełnienie dwudziestogramowej herbaty konopnej. Także cały zestaw możemy wykorzystać jednego wieczoru do jednej rzeczy, do herbatki konopnej. W drugim pudełku znajdują się dwa miody. Tutaj mamy akurat z maliną i piernikowy. Mamy również ten mniejszy słoiczek e, pyłku pszczelego. Oraz w tym kartonie znajdziemy tea lighty z wosku pszczelego, z naszego wosku pszczelego o zapachu miodowo-propolisowym, jak zresztą ta poprzednia świeczka. W tym pudełku znajduje się klasyczny miód kilo dwieście. Tutaj mamy również mniejszy słoik, trzysta siedemdziesiąt mililitrów. Tutaj mamy akurat z ashwagandą miód i również świeczka z wosku pszczelego. Chciałabym Was serdecznie zaprosić na codzienne shortsy tutaj na kanale. O godzinie piętnastej będą się pojawiać do dwudziestego czwartego grudnia. Jeżeli chodzi o filmy co niedzielę, będą się pojawiać wtedy, kiedy będziemy faktycznie mieć materiał i będziemy coś robić przy pszczołach. Także serdecznie Was zapraszam do subskrypcji naszego kanału, do zostawienia komentarzy oraz możecie podsunąć nam jakikolwiek pomysł na nagranie filmiku. Także trzymajcie się i zapoznajcie się z naszą ofertą prezentów.